Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Fototerapia Seksapilu. Nazywam się Magdalena Liszewska i jestem fotografką kobiet. Specjalizuję się w sesjach sensualnych i prowadzę kobiety do ich seksapilu, ale nie jako narzędzia uwodzenia ani przyciągania mężczyzn, tylko jako wewnętrzny zasób kobiety. Seksapil, z którym pracuję, wyrasta z postrzegania siebie, własnego potencjału, ciała i sprawczości. Kiedy kobieta widzi siebie jako istotę seksualną, odzyskuje wpływ i poczucie takiej wewnętrznej mocy. Zauważyłam, że gdy magnetyzm i seksapil zostają zablokowane, zaczynają ujawniać się trudności w różnych obszarach życia. Omawiam tematy, które pośrednio lub bezpośrednio wpływają na seksapil kobiety, które są niezbędne do uwolnienia wcześniej wspomnianych blokad. Dzisiejszym tematem jest mówienie prawdy jako formy nieuświadomionej agresji. Będę mówić o sytuacjach, w których prawda nie jest informacją ani aktem odwagi, tylko sposobem na wyładowanie napięcia. Nie wiem, czy kiedyś myślałyście o tym w ten sposób. Będę mówiła o momentach, w których ja jestem tylko szczera i mówię jak jest, staję się narzędziem tak naprawdę do ranienia, upokarzania albo stawiania się wyżej od drugiej osoby. I to często dzieje się zupełnie poza naszą świadomością. I ja też byłam kiedyś w tym miejscu. Zamierzam też powiedzieć o kompulsywnej potrzebie wypowiadania opinii, która jest teraz bardzo, bardzo powszechnym zjawiskiem. Potrzeba mówienia wszystkiego zawsze i wszędzie pod parasolem szczerości. Braku refleksji nad tym, z jakiego miejsca ta prawda wychodzi i czemu ona w ogóle ma służyć. To nie jest niewinna cecha charakteru. Szczerość. To jest tak naprawdę mechanizm agresji, który kobiety bardzo często biorą za autentyczność, przypisują sobie jako zaletę. A ten mechanizm ma realne konsekwencje. Niszczy relacje między kobietami, podtrzymuje napięcie i wzmacnia rywalizację, blokując tym samym kobiecy magnetyzm. Bo agresja, nawet ta ukryta pod intelektualną narracją o prawdzie, jest zawsze wyczuwalna. I o tym właśnie będzie dzisiejszy odcinek. Ale najpierw autoreklama, jako że to mój podcast. Jeśli rok 2025 był dla ciebie przynajmniej połowie tak męczący jak dla mnie, przytłoczył albo masz poczucie, że coś w tobie w tym roku przygasło, to początek nowego roku jest dobrym momentem, żeby domknąć tą starą energię. Sesja sensualna może być takim wyraźnym przejściem dla kobiety. Nie tylko ładnym zdjęciem, które schowa do szuflady, tylko decyzją, że nie wchodzisz w nowy rok z tym samym ciężarem. Zapraszam Cię na sesję sensualną jako punkt startu nowego roku 2026.
Jeśli chcesz wejść w ten rok z inną energią niż w poprzedni. I teraz już wracamy. Przede wszystkim nie każda prawda służy czemukolwiek dobremu, pozytywnemu. Nie każda prawda powinna w ogóle paść z ust drugiego człowieka. To, że coś jest faktem, nie znaczy jeszcze, że jest sens to wypowiadać, bo tak naprawdę druga strona może nie unieść tego tak bezkosztowo. W kobiecych relacjach zauważyłam, że bardzo często wygląda to tak, że zanim padnie ta rzeczona prawda, w środku już dawno narosło napięcie. To jest taka wewnętrzna złość, irytacja, czasami poczucie bycia pominiętą, zazdrość, jakaś kłębiąca się frustracja, tylko że z tym napięciem się nic nie robi. Nie widać takiej chęci pracy z tym konkretnie, nawet nie jest to nazwane. I zamiast tego właśnie wychodzi to przez słowa. Taki cięty języczek z jadem na końcu. I niby ta prawda czasami jest wypowiadana spokojnie, rzeczowo, czasami nawet głęboko się wierzy w to, że jest to wypowiedziane z dobroci serca. Że przecież ta osoba chce dobrze. Ile razy ja tak robiłam, że wypowiadałam jakąś uwagę, bo przecież no ja zauważyłam wcześniej, no to jej powiem, żeby ona mogła coś z tym zrobić. <laughs> Tylko że kto mi dał prawo do zarządzania tymi rzeczami, jakbym była ekspertką od cudzego życia. Wypowiesz jakąś drobną niby uwagę korygującą i tobie robi się lżej, z ciebie zeszło napięcie, u tej osoby pojawia się ból, wstyd i poczucie bycia ustawioną. I to jest teraz moment, w którym warto przestać się oszukiwać, bo to nie są neutralne informacje, to nie jest akt odwagi, że ty jako jedyna byłaś w stanie jej powiedzieć w twarz prawdę. To tak naprawdę jest wyładowanie agresji i próba ustawienia się ponad tą osobą krytykowaną. To wszystko ubrane niby w kulturę, w racjonalność, w narrację o szczerości. Ale to nadal jest agresja. I właśnie dlatego ten mechanizm jest tak powszechny między kobietami, bo bardzo łatwo go pomylić z autentycznością. Bardzo trudno zobaczyć, że pod spodem chodzi o napięcie, które zostało przerzucone na kogoś innego. Wielu kobiet ten mechanizm idzie krok dalej i przybiera formę przymusu mówienia opinii na każdy temat, w każdej sytuacji, przy każdej osobie. Jakby niewypowiedzenie własnego zdania było czymś nienaturalnym albo wręcz zagrażającym. To bardzo często jest brane za temperament, za siłę charakteru, nazwane zwykłą taką etykietą, no przecież ja taka jestem, szczera, do bólu. To nie jest cecha charakteru. To jest tak naprawdę brak regulacji, brak umiejętności zatrzymania impulsu, który każe natychmiast coś skomentować, ocenić, nazwać, poprawić, ustawić w linii, bo nie daj Boże, któraś z dziewczyn się wybije z systemu. W praktyce nie chodzi o to, że ta opinia jest potrzebna. Chodzi o to, że jest Chodzi o to, że jej niewypowiedzenie wywołuje napięcie. Ta cisza się robi nie do zniesienia, brak reakcji wydaje się stratą kontroli. Taka osoba to wręcz czuje się zobligowana do tego, że ona musi coś powiedzieć, bo zawsze mówiła, zawsze ona mówiła. A dojrzałość w relacjach nie polega na tym, że zawsze mówisz to, co myślisz. Polega na tym, że potrafisz też wyczuć momenty, w których nie warto powiedzieć wszystkiego. Że widzisz różnicę między tym, co przychodzi do głowy, a tym, co faktycznie wnosi cokolwiek do relacji. I czy te wszystkie uwagi w ogóle coś budują w tej drugiej stronie. Nie każda myśl, która się pojawi, musi zostać zamieniona w żywe słowo. Ten mechanizm jest powielany dlatego, że dla wielu kobiet krytyka była pierwszym podstawowym językiem relacji. Bo jeżeli dorastałaś w środowisku, w którym ciągle coś było poprawiane, oceniane albo określano jak dla twojego dobra lepiej żebyś, tak, komentowane w taki sposób, to zaczyna być odbierane jako norma. W efekcie czego brak krytyki nie daje poczucia bezpieczeństwa. Cisza jest wręcz podejrzana wtedy. Neutralność wydaje się chłodna. Cisza i neutralność robi się podejrzana. Wiem, bo ja to dzisiaj mam coś takiego, że te momenty ciszy budzą we mnie taką nutkę napięcia, że zastanawiam się, co tam tej osobie po zwojach skacze, skoro nie mówi. Takie osoby z taką historią jak ja życzliwość odbierają często jako nieszczerość albo naiwność. Pojawia się taki dyskomfort, bo nie ma znanego napięcia, do którego organizm od dawna jest przyzwyczajony. Wtedy bardzo często uruchamia się zwykły automatyzm. Albo sama zaczynasz krytykować, żeby przywrócić znajomy porządek, albo sięgasz po tak zwaną szczerość jako usprawiedliwienie. <laughs> To nie jest tak, że chcesz naprawdę skrzywdzić tą osobę. No pewnie są takie osoby, które tak robią i robią to jakby świadomie, ale wiele, wiele tego typu zachowań to jest tak naprawdę chęć poczucia, że jest się znowu na znanym gruncie. Bo jak człowiek jest przyzwyczajony do takiego ciągłego krytykowania i oceniania na prawo i lewo, to w momencie, kiedy dostaje się w towarzystwo osób, które generalnie są życzliwe i starają się nie komentować, to zaczynają się czuć dziwnie. Dziwnie nieswojo. I paradoksalnie, zamiast czuć się bezpiecznie, to zaczynają się zastanawiać, czy te osoby naprawdę są życzliwe, czy one tak udają tylko. I generalnie powtarzasz później ten język, którego się nauczyłaś za dzieciaka. Problem zaczyna się wtedy, kiedy ten język jest traktowany jak jedyna forma autentyczności i nigdy nie zostaje zakwestionowany. To widać w zwykłych, codziennych sytuacjach.
Ja miałam taką koleżankę w pracy, przez chwilę była oprócz mnie jedyną kobietą w dziale. I ona próbowała sobie z chłopakami żartować, oni nie bardzo byli zainteresowani relacją jakąkolwiek z nimi. Mi trochę było jej żal, dlatego ja próbowałam nawiązać z nią jakikolwiek kontakt, rozmawiałam z nią jako jedna z nielicznych osób w tej firmie. Z chłopakami, jak już się wdawała w rozmowę, no to żartowała normalnie, nie krytykowała ich w żaden sposób. W momencie, kiedy ja wchodziłam z nią w kontakt i jako jedyna starałam się być życzliwa, to ona wobec mnie zachowywała się najgorzej. I potrafiła bezczelnie skrytykować to, w jaki sposób się ubrałam, albo komentować to, co robię i w jaki sposób. I zawsze niby w formie żartu albo szczerej uwagi. Tak naprawdę no za tym aż po prostu czułam te języki jadu, które mnie okładają. <laughs> Pewnego pięknego dnia nie wytrzymałam i po prostu wstałam i postawiłam granicę, mówiąc jej, że ona ze mną w ten sposób nie żartuje już nigdy więcej. Nie życzę sobie tego. I jakby już więcej nie tłumacząc, nie wchodząc dlaczego, po co, po prostu jej tak powiedziałam i koniec. Nie do końca była zadowolona z tej sytuacji. To jest dokładnie taki mechanizm. Krytyka pojawia się nie tam, gdzie nie ma relacji, tylko tam, gdzie pojawia się kontakt albo potencjalna równość. A życzliwość bywa odbierana nie jako coś naturalnego, tylko jako przestrzeń do zaznaczania pozycji. Problem polega na tym, że krytyka jako podstawowy język relacji bardzo łatwo uchodzi za normalność, a ona nie ma nic wspólnego ze szczerością. To jest po prostu powielanie programu, który działa sam, dopóki ktoś nie zacznie go świadomie zatrzymywać. A bardzo podobnym mechanizmem jest hejt internetowy. I to nie jest tylko problem internetu. To jest dokładnie ten sam mechanizm, tylko pozbawiony filtra, konsekwencji i kontaktu z drugim człowiekiem. Dokładnie ta sama agresja, to samo napięcie i ta sama potrzeba wyrzucenia czegoś z siebie. Jak w relacji twarzą w twarz, ta agresja chowa się pod szczerością, żartem, delikatnymi uwagami. W internecie nie musi się już maskować. Może być totalnie wprost. Brutalne wypowiedzi, bo ta osoba nie musi brać odpowiedzialności za efekt, bo nie trzeba patrzeć drugiej osobie w oczy. Źródło jest dokładnie to samo. Nierozpoznana złość, frustracja, zazdrość, poczucie niższości albo bezsilności. I dokładnie tak jak samo wcześniej, nie chodzi o prawdę ani o opinię, tylko chodzi o rozładowanie napięcia cudzym kosztem. Dlatego hejt tak często bywa usprawiedliwiony prawem do własnego zdania. A później jeszcze wyrzucają tobie, że to ty masz problem ze sobą i z przyjmowaniem konstruktywnej krytyki. <laughs> To jest ta sama narracja, tylko w wersji bez hamulców.
Dopóki ten mechanizm nie zostanie nazwany, zawsze będzie wracał. Zmieniając jedynie kanał, przez który się wyładowuje. I to wszystko właśnie wpływa na magnetyzm i seksapil kobiet, bo ustawia je w trybie porównywania i reagowania na innych, zamiast w stabilnym funkcjonowaniu z własnego punktu odniesienia. Automatycznie zużywa energię na ocenę, kontrolę i zaznaczenie pozycji. Seksapil nie pojawia się tam, gdzie trzeba coś udowadniać albo kogoś obniżać, tylko właśnie tam, gdzie ta potrzeba znika. I nie trzeba potwierdzać swojej wartości kosztem innych. W momencie, w którym kobieta krytykuje inne kobiety, normalizuje krytykę jako język relacji i tym samym otwiera się na to, żeby dokładnie w ten sam sposób była traktowana, co w praktyce oznacza więcej napięcia, więcej reakcji obronnych i mniej swobody w byciu sobą. Obniżanie innych nie jest oznaką siły, tylko próbą kompensowania poczucia bycia niżej. A im więcej takiej kompensacji, tym mniej realnej atrakcyjności i magnetyzmu. W pracy z kobietami na sesjach sensualnych bardzo często widzę, że strach nie dotyczy ciała ani samego pozowania, tylko właśnie krytyki. Wiele kobiet chciałoby taką sesję, ale od razu myśli o niej jak o czymś, co trzeba ukryć, bo sam fakt zdecydowania się na coś takiego już jest wystarczającym powodem do oceniania. Już nie chodzi nawet o pokazanie efektów w sieci, tylko o samą decyzję o tym, że to, co ona myśli, że jest aktem odwagi, może być uznane za akt głupoty. Ten lęk bierze się stąd, że te kobiety doskonale znają ten język, same go używają. Wiedzą, że same mogłyby skrytykować inną kobietę za taką decyzję, więc zakładają, że dokładnie to samo spotka je z zewnątrz. Kiedy już się zdecyduje jakaś na przyjście na sesję, jest początkowo spięta, ale nie przez aparat, tylko przez wewnętrznego krytyka, który tak naprawdę ma wiele twarzy, bo to twarz koleżanki, matki, babki, siostry, tylko zmodulowany w jej własny głos. W ten sposób zamyka się to koło. Krytyka jest wszędzie, na zewnątrz, wewnątrz, a potem wraca dokładnie w tych momentach, w których kobieta chce zrobić coś dla siebie. I tak chciałabym zamknąć ten odcinek. Zawsze przed wypowiedzeniem kontrowersyjnej treści wiesz, że ona jest kontrowersyjna. Wiesz o tym. Wiesz, że może coś w drugiej stronie uruchomić i niekoniecznie to będzie coś przyjemnego albo budującego. Może ją to dotknąć, zawstydzić, zranić. <laughs> I to się nie wydarzy przypadkiem, tylko właśnie przez twoje działanie. W tym momencie, skoro już wiesz o tym, zadaj sobie jedno pytanie. Z jakiego miejsca wychodzi ta prawda? Czy ona ma budować, czy ma rujnować drugą stronę? Bo jeżeli nie ma komuś pomóc, to znaczy, że chodzi tylko i wyłącznie o to, że to ty nie możesz z nią żyć i chcesz tylko się wyregulować kosztem innej osoby. I pytanie, czy faktycznie to jest twoją intencją? Czy chcesz być odpowiedzialna za to, co ta osoba poczuje? Czasami najbardziej dojrzałym zakończeniem nie jest powiedzenie prawdy pomimo wszystko, tylko właśnie świadoma decyzja o tym, żeby zachować to dla siebie.
Na zakończenie zapraszam Ciebie lub Twoją koleżankę na sesję sensualną. Jeśli chcesz wejść w nowy rok z wysokiego C, odezwij się do mnie w DM-ach na Instagramie Fototerapia Seksapilu. Nie zapomnij zaobserwować profilu i zasubskrybować tego podcastu, jeżeli chcesz być na bieżąco z tego typu treściami. No to teraz już wiesz.